Cześć, z strony Kaliq pięćdziesiąt dwa, a to jest film, który pewnie nikt się nie spodziewa tego typu filmu na kanale, ale jest. Chciałem go zrobić jakiś tydzień temu może, coś takiego. Więc tak. Ostatnio na kanale bardzo mało filmów wchodzi. Weszły cztery odcinki Pop Goes, skończyłem serię, bo postanowiłem nie robić e, ukrytych zakończeń. I główne zakończenie zrobiłem, więc e, zostaje. Niektóre filmy można było zauważyć, że zniknęły z kanału. Większość filmów zniknęło z kanału. I to przez to, że żeby zostały te nowsze filmy. Czyli, że jest seria cała ze Stanley Parable oraz z Pop Goes Arcade, ta najnowsza. E, Co głównie chcę przekazać w tym filmie? E, odchodzę od YouTube. Nie będę już y, robił filmów. Postanawiam nie robić w ogóle już filmów na YouTube, ponieważ nie dostają one, du- nie dostają one dużej. E, nie ma dużo osób, które oglądają te filmy. Większość to są moi z- znajomi, którzy powiedzą, że a, fajny film, śmieszny film i może są jakieś osoby, które po prostu znikną, zobaczą filmy, wejdą na chwilę, zobaczą dziesięć sekund pierwsze i se pójdą. To też najprawdopodobniej spowodowane tym, że jakość moich filmów nie jest e, jakoś bardzo zadowalająca, ani w montażu, ani czasami w dźwięku. No cóż, ale to nigdy nie starałem się być jakiś profesjonalny, zawsze chciałem e, for fun dla mnie, nag- dla siebie nagrywać, no i żeby też komuś się przyjemnie oglądało. Dlatego w filmach y, bardzo dużo się starałem bardziej gadać niż faktycznie, e, żeby był jakiś super montaż, ale bardziej się starałem właśnie więcej gadać, więc tak. Kończę z YouTube'em, to jest ostatni film, który nagram, czyli właśnie to ogłoszenie, że kończę z YouTube'em, ale to jeszcze nie jest koniec jakby mniej w internecie. Najprawdopodobniej przejdę na streamowanie, które uważam, że mi o wiele lepiej idzie, dlatego że nie trzeba nic edytować ani nic. Po prostu odpalam, rozpocznij stream albo pójdzie na żywo i po prostu gram i gadam, tak? Jest jakaś interakcja z widzami, też nie jakaś duża, ale jest i mi się o wiele przyjemniej na żywo robi e, transmisję niż e, filmy jakiekolwiek na YouTubie. Zapisy ze streamów najprawdopodobniej będę wrzucał na ten kanał, więc to będzie taki V O D channel, jak to się nazywa na razie. Filmy, które są teraz na kanale, zostaną na kanale jako takie moje archiwum, jako moje takie parę filmów zostaje na kanale. Nie będę ich usuwał, żeby leżały. I tak to nie są filmy, których nie chcę, żeby ktoś widział. Właśnie akurat na przykład seria ze Stanley Parable o, uważam, że bardzo dobrze mi poszła. Mi się bardzo, mi się bardzo podobała ta seria. A, I ta seria wcale też y, nie miała jakiegoś y, małego zainteresowania, nawet miało, nawet średnie, ale jakieś miało większe na pewno niż Pop Goes Arcade. I świetnie się bawiłem na pewno przy tej grze.
Więc tak, będę przechodził raczej na streamy. Streamy też nie będą jakoś bardzo często, nie że będę teraz codziennie streamował, bo, bo nie wiadomo, co dwa dni. Postaram się co tydzień dwa, jeśli będą jakieś dłuższe wolne, typu nie wiem, będzie majówka czy coś takiego, to myślę, że wtedy więcej streamów będzie, albo w wakacje. W wakacje myślę, że może się pojawić o wiele więcej streamów i będę się starał robić jak y, najwięcej tych transmisji, ile się da. Ile się da. E, Transmisje myślę, że będą raczej na pewno z speedrunu portala, ale będę się starał też jakieś casualowe gry sobie grać na streamie. No i tak jak mówiłem, zapisy streama najprawdopodobniej wrzuc- będę wrzucał na kanał, na ten sam kanał, co teraz jest. Więc no. Ale od y, filmów odchodzę raczej, więc będę o wiele mniej aktywny w internecie, dlatego że streamy będą rzadziej niż filmy były. Dlatego, że nie mam zawsze warunków na nagrywania streamów, y, co i jak, więc no. E, myślę, że nie, y, nie mam, nie mam co jeszcze mówić więcej, wszystko powiedziałem, co chciałem. Chciałem podziękować osobom, które faktycznie oglądały te filmy, czyli tak naprawdę większości moich znajomych. Jeśli są jakieś osoby, których nie znam, bardzo dziękuję za oglądanie i za zainteresowanie filmami. E, fajnie, fajnie było zacząć robić filmy, ale no cóż, nie jest to coś dla mnie, ponieważ nie mam umiejętności do edytowania i nigdy jakoś bardzo nie chciałem wejść w umiejętność edytowania, co jest rzecz, którą nigdy, yy, nie chciałem za bardzo nigdy się uczyć robić. Yy, a streamowanie idzie mi o wiele lepiej, dlatego że nie muszę się martwić o... Nie muszę się martwić o jakieś edytowanie, bo żeby ładnie wyglądało. Znaczy muszę. Muszę, żeby przynajmniej to Full H D było, tak, i dźwięk był ok. Ale jestem na żywo, więc nie wiem, transmitując na żywo gry czuję się o wiele bardziej pewnie, mówiąc co i jak, i o wiele bardziej żywo przy tych grach niż nagrywając, więc to jest też, więc to jest też drugi główny powód, dlaczego przestaję nagrywać. Eee, więc no, myślę, że tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie mojego ostatniego filmu na kanale. Widzimy się na przyszłych transmisjach. Cześć, na razie i pa.